Disco Bambik powraca no i co? 5000 lajków. Jest kolejna piosenka na moim kanale. Zostawcie subskrypcję, lecimy po 50 tysięcy. Do końca roku. No i zaczynamy! Baba baba, ba, namkinie głupiej na paszanki, baba. Ba.

Całe życie chodzę z pompą, tylko ty jej możesz dotknąć tym Fortnite cie nie w realu ja ja nie mogę. banan, ty krasna strefa ciągle kończy się Idzie po mnie o tym wiesz, mogę strzelać, chować się I tak winka zaliczę Jaki ze mnie szuty banal, gram Fortnite'a już od rana Wszyscy mi zazdroszą z killa Wszystkich tu rozwalam nagle Dwóch typeczków, więcej fragów, zróbmy dzisiaj kozak walkę Jeden frak i tym spocony to nie miejsce na bambiory, na wam na bambiory. Ba ba. Paszanki, baba, baba namki, gram Fortnite'a, żane strajki, baba. Baba nam ki grę szkole koleżanki, baba, baba nam ki, No, kuple ci przez Baba, baba namki, nie gram głupiej na paszanki, baba, baba nam ki, gram Fortnite'a, żane strajki ba Obrałem tego bananka, kiedy stoi to że żenada. Choć wygrywam, jestem nubem. winek mój mu mój to twój zarobek. Moja śmierć już się nie liczy, a kadeto to się nie ćwiczy. Zawsze byłem tym banankiem, będę zawsze świecił blaskiem. Nie ma szans na porażkę, przecież nikt cię tu nie woła. Może jestem tu bambiorem, to i tak czy zjadę w szkole. A jeśli wygrasz z bambiorem, zacznę grać dzisiaj ze scrollem Oddam banan, nowe pole, wujek, banan, zje twoje? co twoje?